Rano dyrektor szkoły zawiadomił Straż Miejską o samochodzie, który jego zdaniem od dłuższego czasu parkuje we wjeździe na szkolne podwórko. Na miejscu zjawiła się Straż Miejska. W rozmowie z dyrektorem próbowano wyjaśnić, na czyim formalnie terenie parkuje samochód. Sprawa pozornie wydaje się dość skomplikowana. Grunt jest dzierżawiony przez szkołę wraz z wjazdem, który kiedyś posiadał bramę. Po wyburzeniu sąsiedniego budynku przychodni brama zniknęła, a nowy właściciel użycza od szkoły kawałek działki, dokładnie ten, który stanowi także wjazd na podwórko podstawówki. Interwencja okazała się więc skomplikowana głównie z tego powodu, czy zawiadamiający może domagać się usunięcia pojazdu z nie swojej posesji w trybie alarmowym. Dyrekcja w rozmowie ze strażnikami miała użyć słów mówiących o możliwym zagrożeniu bombowym.
Zgłaszałem tylko prośbę o interwencję z uwagi na dłuższego czasu parkujący samochód, którego właściciela nie znam, a w razie jakiegoś niebezpieczeństwa utrudniającego nam tutaj ruch nie bylibyśmy w stanie w sposób właściwy zareagować.
Nie było mowy o żadnej bombie.
I gdzieś tam po drodze bym powiedziałem coś takiego, ale w kategoriach podniesienia tylko wyczucia na stronę bezpieczeństwa, jakie zostało tutaj już zachwiane, ale z mojej strony żadnego alarmu wynikającego z celowego działania o jakimś przypuszczeniu podłożenia bomby nie było.
Straż Miejska w tej sytuacji na miejsce wezwała więc policję. Sprawa nabrała poważnego charakteru. Dość szybko udało się ustalić, do kogo należy pojazd. Został zabrany przez właścicielkę, ale nie wiadomo, jak skończy się sprawa wezwania. Szkoła stoi na stanowisku, że zawiadomienie służb było zasadne, choćby ze względów bezpieczeństwa uczniów.
Niepokoi nas zawsze sytuacja, która może wywołać, na przykład, którą może wywołać parkujący samochód, a właściciela my po prostu nie znamy. A jeszcze nam dodatkowo utrudnia i staje tak zwanym, no, jakby ciągu komunikacyjnym.
Dyrekcja szkoły prywatnej zapewnia, że zgłaszała Straży Miejskiej jedynie problem z parkującym samochodem, a to strażnicy w opinii dyrektora mieli użyć w korespondencji z policją określeń alarmowych. Całą z pozoru błahą sprawę teraz badać będzie leszczyńska komenda i to ona ma zdecydować o dalszych losach tego porannego wezwania. Michał Wiśniewski, Panoramamedia.pl.